Działalność Centrum Kulturalno-Bibliotecznego opiera się na funkcjonowaniu następujących jednostek: Domu Kultury w Barczewie, Miejskiej Biblioteki Publicznej w Barczewie, Salonu Muzycznego imienia Feliksa Nowowiejskiego w Barczewie, Świetlic Wiejskich z punktem bibliotecznym w Barczewku, Bartołtach Wielkich, Jedzbarku, Niedźwiedziu do 30 września 2015 roku, Lamkowie, Nikielkowie, Ramsowie oraz Wipsowie. W ramach Centrum Kulturalno-Bibliotecznego działa redakcja Wiadomości Barczewskich, do której należy wydawanie gazety samorządowej. Centrum Kulturalno-Biblioteczne w Barczewie realizuje zadania statutowe poprzez prowadzenie zajęć artystycznych, edukacyjnych, organizację i współpracę przy organizacji imprez o charakterze lokalnym i ponadlokalnym. Od 8 lipca 2015 roku instytucja została przekształcona. Centrum Kultury i Promocji Gminy zmieniło nazwę na Centrum Kulturalno-Biblioteczne. Stałe zajęcia prowadzone przez instruktorów Centrum Kulturalno-Bibliotecznego. Wykaz najważniejszych imprez, wydarzeń i akcji tworzonych i współtworzonych przez Centrum Kulturalno-Biblioteczne. Zajęcia dla dzieci w czasie wakacji i ferii. Podczas ferii zimowych oraz wakacji w Domu Kultury prowadzone były zajęcia dla dzieci od poniedziałku do piątku w godzinach 10-14. W programie znalazły się zajęcia plastyczne, twórcze, wokalne, karaoke, laboratorium dźwięków, projekcje filmów, gry i zabawy. Projekt wakacyjny był dofinansowany z Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Podczas wakacji odbyło się również kilka jednorazowych warsztatów we współpracy m.in. z Komendą Miejską Policji, Strażą Pożarną, Hufcem Warmińskim.
Uniwersytet Trzeciego Wieku w Barczewie został utworzony w dniu 1 kwietnia 2015 roku z inicjatywy Anny Rok, kierownika Miejskiej Biblioteki Publicznej w Barczewie. Na podstawie porozumienia zawartego pomiędzy Stowarzyszeniem Społeczno-Kulturalnym Pojezierze a Centrum Kultury i Promocji Gminy w Barczewie, obecnie Centrum Kulturalno-Biblioteczne, udostępniane są nieodpłatnie sale na prowadzone przez UTW zajęcia. Większość zajęć prowadzona jest przez instruktorów i pracowników CKB, a w czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej prowadzone jest biuro UTW. Najważniejsze wydarzenia organizowane przez Centrum Kulturalno-Biblioteczne. Współpraca i współorganizacja. Barczewskie Lato Artystyczne to cykl plenerowych imprez letnich organizowanych w miejskim amfiteatrze. Centralnym wydarzeniem Barczewskiego Lata Artystycznego są obchody Dni Barczewa.
No rozmawiam z państwem.
No ale przecież miał pan coś powiedzieć o programie.
No to mówiłem o familiadzie.
Panie Stanisławie, czy jest w domu kakao?
No jest, dziękuję.
Too many scars made by men. Why did you close your eyes? Why did you?